Witaj na kanale, gdzie rozwój osobisty jest zajebisty. Witaj w świecie, gdzie nauka spotyka się z magią, a granice ludzkich możliwości przesuwają się z każdym dniem. Dziś zagłębimy się w fascynującą dziedzinę, która zmienia naszą rzeczywistość szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Poznamy tajemnice optymalizacji ludzkiego ciała i umysłu. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się,
Jak to jest możliwe?
że niektórzy ludzie potrafią osiągnąć niewiarygodne rezultaty w sporcie, nauce czy biznesie? Jak to się dzieje, że niektórzy z nas są w stanie przekraczać granice, które wydają się nie do pokonania? Odpowiedzią może być biohacking. Biohacking to nie tylko moda, to prawdziwa rewolucja w podejściu do zdrowia i wydajności. To sztuka i nauka ulepszenia samego siebie za pomocą technologii, suplementów i zmian w stylu życia. To proces świadomego zarządzania własnym ciałem i umysłem, by osiągnąć pełnię potencjału. Dziś dowiemy się, czym jest biohacking, skąd się wziął i dlaczego zdobywa coraz większą popularność. Odkryjemy, jak wygląda codzienne życie biohackera, osoby, która świadomie eksperymentuje ze swoim ciałem i umysłem, aby poprawić swoje możliwości. Poznamy techniki i metody, które pomagają im w osiąganiu niesamowitych rezultatów, w tym metodę Wima Hofa, a także suplementację i dietę. Ale to nie wszystko. Zgłębimy również najnowsze badania naukowe i technologie, które wspomagają biohacking. Dowiemy się, jak neurostymulacja, edycja genów CRISPR oraz praktyki takie jak kąpiele leśne mogą wpływać na nasze zdrowie i wydajność. Biohacking to klucz do otwarcia drzwi do naszych nieograniczonych możliwości. To droga do bycia najlepszą wersją siebie. Zaczynajmy. Biohacking to połączenie sztuki i nauki, mające na celu ulepszenie ludzkiego ciała i umysłu za pomocą technologii, suplementów i zmian w stylu życia. W istocie jest to świadome zarządzanie własną biologią, aby osiągnąć optymalną wydajność i zdrowie.
Ale skąd się to wzięło? Początki biohackingu sięgają eksperymentów entuzjastów, którzy zafascynowani możliwościami ludzkiego ciała zaczęli testować na sobie różne metody poprawy zdrowia i wydajności. Od domowych laboratoriów, w których amatorzy testowali suplementy i technologie, po zaawansowane centra badawcze. Biohacking ewoluował w globalny ruch. Kluczową postacią w tej dziedzinie jest Dave Asprey, który zyskał sławę dzięki swojej koncepcji Bulletproof Coffee i idei Biohacking Your Life. W erze informacji i technologii dostęp do wiedzy i narzędzi jest większy niż kiedykolwiek wcześniej. Ludzie szukają sposobów na poprawę jakości życia, zdrowia i efektywności. Jak mówi Dave, biohacking to sztuka zmiany środowiska wewnętrznego i zewnętrznego, aby uzyskać pełną kontrolę nad własną biologią. Biohacking obejmuje wiele różnych technik i metod. To nie tylko zaawansowane technologie, ale również proste zmiany w codziennym życiu, które mogą prowadzić do znaczących rezultatów. Ludzie zaczęli dostrzegać potencjał w monitorowaniu swojego zdrowia, dostosowywaniu diety, stosowaniu suplementów i technologii, aby poprawić swoje samopoczucie i osiągi. Jednym z przykładów jest rozwój technologii C R I S P R, narzędzia do edycji genów, które pozwala na precyzyjne modyfikowanie D N A. Ta technologia otwiera nowe możliwości w medycynie i w personalizowanej opiece zdrowotnej, dając nam narzędzia do walki z chorobami na poziomie genetycznym. Współczesny biohacking to również korzystanie z nowoczesnych urządzeń monitorujących zdrowie, takich jak smartwatche czy aplikacje mobilne. Te narzędzia pozwalają na bieżąco śledzić parametry życiowe, jakość snu, poziom aktywności fizycznej i wiele, wiele innych aspektów naszego zdrowia. Dlaczego teraz? W erze szybkiego postępu technologicznego i nieograniczonego dostępu do informacji, ludzie mają większą możliwość eksperymentowania i dostosowywania swojego życia w sposób, który wcześniej był nieosiągalny. Biohacking to odpowiedź na rosnące pragnienie optymalizacji zdrowia i wydajności, umożliwiające każdemu z nas stać się lepszą wersją siebie. Życie biohackera to codzienna przygoda w poszukiwaniu optymalizacji i doskonalenia samego siebie. Biohackerzy to ludzie, którzy świadomie eksperymentują ze swoim ciałem i umysłem, aby poprawić swoje możliwości. Jakie techniki i metody stosują, aby osiągnąć niesamowite rezultaty?
Jednym z najbardziej znanych biohakerów jest Wim Hof, znany również jako
Iceman.
Jego metoda łączy kontrolowane oddychanie, ekspozycję na zimno i medytację. Dzięki tym praktykom Wim Hof jest w stanie wytrzymać ekstremalne temperatury, poprawić krążenie i zwiększyć poziom energii. Badania nad jego metodą wskazały, że może ona wzmocnić układ odpornościowy i poprawić ogólne samopoczucie. Kolejną fascynującą postacią jest
Ben Greenfield.
Jego podejście do biohackingu obejmuje zaawansowane techniki fitness, regeneracji i odżywiania. Ben często korzysta z sauny na podczerwień oraz terapii tlenowej, aby przyspieszyć regenerację i poprawić wydajność fizyczną. Stosuje również diety oparte na indywidualnych potrzebach organizmu, aby zapewnić optymalne funkcjonowanie ciała i umysłu.
Dave Asprey.
Założyciel Bulletproof jest kolejnym pionierem w dziedzinie biohackingu. Jego koncepcja Bulletproof Coffee, kawy z dodatkiem masła i oleju M C T, zdobyła ogromną popularność. Ta mieszanka pomaga zwiększyć poziom energii, poprawić koncentrację i wspierać proces ketozy, który jest korzystny dla wydajności umysłowej i fizycznej. Biohakerzy zwracają również uwagę na suplementację. Nootropy, takie jak racetam oraz witaminy i minerały, takie jak witamina D, magnez czy omega trzy, są kluczowe dla wspierania funkcji kognitywnych i fizycznych. Regularne stosowanie odpowiednich suplementów może znacznie poprawić pamięć, koncentrację i ogólną wydolność organizmu. Dieta to kolejny kluczowy element w życiu biohakera. Dieta ketogeniczna, bogata w tłuszcze i uboga w węglowodany, może wprowadzić organizm w stan ketozy, co zwiększa poziom energii i koncentrację. Wysokiej jakości tłuszcze, białka i ograniczenie cukrów pomagają w utrzymywaniu stabilnego poziomu energii przez cały dzień. Biohakerzy zwracają też uwagę na sen, który jest kluczowy dla regeneracji i zdrowia. Używają aplikacji do monitorowania jakości snu, dbają o higienę snu i stosują techniki relaksacyjne przed zaśnięciem, aby zapewnić sobie optymalny odpoczynek. Regularne godziny snu, unikanie niebieskiego światła przed snem i odpowiednia temperatura w sypialni to tylko niektóre z praktyk, które stosują. Metoda Wima Hofa, techniki Bena Greenfielda i koncepcja Dave'a Aspreya to tylko kilka przykładów tego, jak różnorodne i innowacyjne mogą być praktyki biohakerów.
Wszystko to służy jednemu celowi – osiągnięciu maksymalnej wydajności i zdrowia poprzez świadome zarządzanie własnym ciałem i umysłem. Biohacking to droga do bycia najlepszą wersją siebie każdego dnia. Biohacking to nie tylko techniki i metody, które można zastosować na co dzień, to również fascynujący obszar nauki i technologii, w którym przeprowadzone są liczne badania, a nowe innowacje pojawiają się nieustannie. Przyjrzyjmy się kilku najciekawszym odkryciom i technikom, które wspierają biohacking. Jednym z najbardziej ekscytujących obszarów jest neurostymulacja. Urządzenia takie jak Halo Sport wykorzystują impulsy elektryczne, aby poprawić funkcje mózgu, zwiększając zdolności kognitywne i fizyczne. Neurostymulacja jest stosowana w różnych dziedzinach, od sportu po medycynę, pomagając w rehabilitacji neurologicznej i poprawie wydajności sportowej. Badania nad technologią CRISPR, narzędziem do edycji genów, otwierają nowe możliwości w medycynie personalizowanej. CRISPR pozwala na precyzyjne modyfikowanie D N A, co może być wykorzystane do leczenia genetycznych chorób, poprawy zdrowia i wydolności. Dzięki tej technologii możemy zmieniać nasze geny, aby dostosować je do indywidualnych potrzeb i predyspozycji. Ciekawostka. W Japonii istnieje praktyka zwana Shinrin-yoku, czyli kąpiele leśne. Badania wykazały, że spędzanie czasu w naturze obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu i poprawia nastrój. Kontakt z naturą ma również pozytywny wpływ na układ odpornościowy i ogólne samopoczucie. To pokazuje, jak ważne jest otoczenie w biohackingu i jak proste praktyki mogą mieć znaczący wpływ na nasze zdrowie. Technologie monitorujące zdrowie, takie jak smartwatche i aplikacje zdrowotne, są nieodłącznym elementem życia biohakerów. Te narzędzia pozwalają na bieżąco analizować dane dotyczące ich ciała, takie jak tętno, jakość snu, poziom aktywności fizycznej i wiele innych aspektów życia. Dzięki tym innowacjom biohakerzy mogą dostosowywać swoje działania, aby osiągnąć jak najlepsze rezultaty. Badania nad mikrobiomem jelitowym pokazują, jak ogromny wpływ ma flora bakteryjna na nasze zdrowie i samopoczucie.
Nasze jelita są domem dla bilionów mikroorganizmów, które wpływają na trawienie, układ odpornościowy, a nawet nasz nastrój. Biohakerzy często eksperymentują z probiotykami i prebiotykami, aby poprawić zdrowie jelit i w ten sposób poprawić ogólną kondycję. Nie można też zapomnieć o roli psychologii w biohackingu. Badania nad neuroplastycznością mózgu pokazują, że nasze mózgi są zdolne do zmiany i adaptacji przez całe życie. Techniki takie jak medytacja, mindfulness, a nawet terapia poznawczo-behawioralna są stosowane przez biohakerów, aby poprawić zdrowie psychiczne i wydajność umysłową. Podsumowując, biohacking to dziedzina, która łączy naukę, technologię i codzienne praktyki, aby poprawić nasze zdrowie i wydajność. Od neurostymulacji, przez edycję genów, aż po proste praktyki, takie jak kąpiele leśne. Możliwości są nieograniczone. Biohacking to przyszłość optymalizacji ludzkiego ciała i umysłu, a my jesteśmy na początku tej ekscytującej podróży. Wyobraźcie sobie świat, w którym każdy dzień zaczyna się od pełnej energii, a każdy moment jest szansą na poprawę siebie. Właśnie w takim świecie żyją biohakerzy. To oni, poprzez swoje eksperymenty i nieustanne dążenie do doskonałości, odkrywają nowe ścieżki, które prowadzą do nieograniczonych możliwości. Wim Hof, człowiek, który pokazał nam, jak kontrolować ciało i umysł poprzez oddychanie i zimno, stał się symbolem ludzkiej determinacji. Ben Greenfield swoim holistycznym podejściem do zdrowia uczy nas, jak technologia i naturalne metody mogą współgrać, by maksymalizować nasz potencjał. Dave Asprey z jego koncepcją Bulletproof Coffee pokazuje, że czasem drobne zmiany mogą prowadzić do wielkich rezultatów. To nie jest przyszłość, to teraźniejszość. To świat, w którym nauka i technologia są narzędziami do kształtowania naszej rzeczywistości. Czy jesteśmy gotowi, by wziąć odpowiedzialność za swoje zdrowie i możliwości? Czy jesteśmy gotowi, by eksperymentować, uczyć się i rozwijać? Biohacking daje nam narzędzia, ale to my musimy podjąć decyzję, by z nich skorzystać. Przyszłość jest w naszych rękach. Możemy ją kształtować, możemy ją kontrolować. Każdy z nas ma potencjał, by stać się najlepszą wersją siebie.
To jest prawdziwe wyzwanie i prawdziwa szansa. Zostańcie biohakerami własnego życia i odkryjcie, jak wiele można osiągnąć.